Zrobiłem cięcie, bo miałem 3 FPS-y i Minecraft mi się skraszował. Nie wiem czemu. Akurat kiedy ja nagrywam. Przez tą chwilę jeszcze Rambo z nami będzie.
No, <laughs> witajcie widzowie. Mister, co tam nagrywasz? Znowu freeruna?
Nie, to nie jest freerun.
Sprint?
No, sprint. Taki, co go w ogóle jeszcze nie przeszedłem.
Jeszcze?
No, wiesz, jaki to jest trudne?
O kurde. A mogę spróbować?
No.
Nie jestem najgorszy taki. Czekaj. Wiesz co, najlepiej jakbym się kilnął. Dobra, czekaj. Zasłam. Łombo. Kurde.
<laughs> No nie.
Coś zrąbałem, no nie?
Nie skoczyłeś.
Jak nie skoczyłem, jak kliknąłem spację. <laughs> A to do tej wody trzeba.
<laughs> O Jezu. Jak?
A.
No, do tamtej.
Ja.
Do tej jednej.
No nie.
<laughs>
Jaki żal.
Nie biegniesz.
Kurde, no. Przez te moje rękawice. Zasmolone.
<laughs> Niedługo będę kończył, bo już długo to trwa, 6-7 minut chyba. Nie wiem.
Zaczekaj, jeszcze spróbuję tylko bez rękawic.
No.
Oczywiście musiałem mieć po treningu.
Poczekaj, jak... To ja teraz chyba spadnę niedługo.
No spadnij, spadnij.
Aha.
<laughs>
Nie życz mi tego.
Co ty żartuję przecież.
<laughs>
Na żarta się nie znasz.
Ale tylko mówię.
Uuu. Znowu pan. Skaczę se przez świat.
<laughs>
Kurde no! Co za... Coraz mniej lubię tę mapkę.
Hmm?
Coraz mniej lubię tę mapkę.
<laughs>
Jaki żal.
Yeah.
Chłopie, coś ty za mapę wziął.
No co Rezi w nią grał? <laughs>
To musi oczywiście te same.
No ty nie umiesz akurat. <laughs>
A ty też dopiero umie, naprawdę.
No ale dużo lepiej, dużo od ciebie.
Bo ja...
Do wody!
Kurde no.
Nie zatrzymuj się.
Dobra. Ale to tak ciężko wycelować tym.
No bo się zatrzymujesz.
Właśnie się nie umiem wycelować, bo nie wiem, choćbym się zatrzymał czy nie. Ja cały czas lecę tym sprintem, no ale nic no. Coraz mniej lubię te mapki. No ja!
Nie mam takiego wyczucia. Dawno w Minecrafta nie grałem. No ja za...
No i coś się zacięło.
No. Kurde, ten twój Minecraft mnie dobija.
No co?
Jest! Jest! Nie!
Po jednym klocuszku.
Kurde, jakoś nie lubię.
Co? Ale to co?
Do wody wpadłem!
No przecież, no nie, no a.
Ja...
Dobra, jeszcze trzy próby twoje i kończymy.
Ja... Kurde, ta twoja spacja mnie dobija.
<laughs> Normalne jest.
Nienormalna, bo u mnie jakoś bardziej czuła. No ja. Przecież klikałem spację i mi nie skoczyło.
Jeszcze jedna. Dobra, jeszcze jedna. Dobra, to się nie liczyło.
Ostatni.
<laughs>
Ostatni.
Ostatnia próba.
Rambo kończy swoją karierę w freerunach. Dobra, skończyłem swoją karierę, mam dość.
Dobra, ja jeszcze raz spróbuję. Ale to będzie ostatni. A więc się już pożegnamy. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, jeśli się podobało. No i zachęcajcie innych do oglądania. No i narka.
No, cześć.
<laughs>